Cześć, witajcie, nazywam się Robert Mazurek i witam Was serdecznie na kanale mister Akumulator. Gościem już ostatniego przed podsumowaniem odcinka będzie ładowarka C T E K dziesięć M X S dziesięć, jedna z najpopularniejszych ładowarek. I mam wrażenie, że C T E K to była ta marka, która rozpowszechniła ładowarki elektroniczne, no tak, tak je określamy, czyli ładowarki bez takiego typowego transformatora, tam jest przetwornica wysokiej częstotliwości. Był kiedyś o tym odcinek, jak to działa, podlinkuję go tam pod spodem. Zdaje się, że z Tytusem to omawialiśmy. Serdecznie pozdrawiam rzeźbiarza. Ale do brzegu. Jak wygląda test? Ładowarkę najpierw testujemy na akumulatorze L trzy, czyli wykonanym w obudowie L trzy A G M siedemdziesiąt. Będzie to PowerBat siedemdziesiąt amperogodzin, siedemset dwadzieścia amperów prądu rozruchowego. Drugim zaś akumulatorem będzie to Amega Ultra siedem siedemdziesiąt pięć amperogodzin, również wykonana w obudowie L trzy. Jest to ukraiński Megatex. Oba te akumulatory będą rozładowane, będziemy je ładować, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Rozpoczynajmy. Parametry rozładowanego akumulatora A G M, tego PowerBata siedemdziesiąt, są następujące. czterysta siedemnaście amperów przy napięciu jedenaście przecinek siedemdziesiąt siedem setnych wolta, rezystancja wewnętrzna siedem i pół milioma. No i ten akumulator został podłączony pod tą ładowareczkę C T E K. Przy okazji można było zobaczyć, co tam jest w środku, czy są jakieś przejściówki, czy też ich nie ma. No i rozpoczął się proces ładowania i ten proces wyglądał następująco. Ładowareczka, jeżeli chodzi o te parametry związane z prądem, co prawda nie dobiła do tych dziesięciu amperów, ale była dość blisko, tam było dziewięć i osiem dziesiątych ampera. Ten prąd mniej więcej przez jakieś sześć godzin spadał sobie tak bardzo delikatnie do mniej więcej ośmiu amperów. W momencie, kiedy doszło do tych ośmiu amperów, a w międzyczasie napięcie przekroczyło trzynaście i pół wolta, zaczęło tak bardziej w kierunku trzynaście i osiem podążać. Ten spadek prądu nastąpił dość mocno. W okolicach dziesiątej godziny zeszło to poniżej pół ampera. W międzyczasie ładowarka wysforowała się na trzynaście i osiem dziesiątych wolta. Co ciekawe, w żadnym momencie ładowania nie zobaczyłem nic więcej jak czternaście woltów, jeżeli chodzi o napięcie maksymalne. Przeglądając rejestry, no niestety było tam kilkaset stron tych rejestrów, bo to obciążenie E B również zapisuje to w formie pliku. Natomiast wydzielenie tego do czegoś osobnego było dla mnie dość trudne tym razem, bo po prostu przecinek był użyty nie tylko do oddzielenia pojedynczych wartości, czyli czasu napięcia i natężenia, ale również wartości były podawane z przecinkiem. Także muszę jeszcze odrobić kurs w Excelu, jak to dokładnie wydzielać i rozdzielać.
Natomiast po tej dziesiątej godzinie ładowarka weszła w taki tryb, gdzie prąd najczęściej w okolicach takiego półamperowego piku sobie podbijał, w tym czasie lekko podskakiwało napięcie, opadało, podskakiwało. To wszystko działo się w okolicach tam między dwanaście przecinek dziewięć a trzynaście i pół wolta. Takie piki zostały gdzieś tam zarejestrowane i trwało to w okolicach półtorej godziny. Po jednej dobie od zakończenia ładowania parametry elektryczne po pierwszym przyłożeniu gita wyglądają następująco: siedemset czterdzieści osiem amperów, trzynaście przecinek dwadzieścia dwie setne wolta, cztery i jedna dziesiąta milioma rezystancja wewnętrzna. Aby zdjąć te ładunki powierzchniowe, tak jak to robimy w tym teście, obciążyłem ten akumulator Lewandą B dwieście w teście krótkim, short test, i tutaj napięcie spada nam do dziewięć i siedem setnych wolta. No i później przykładam jeszcze raz gita, aby mieć już taki bardziej prawidłowy parametr elektryczny. siedemset pięćdziesiąt jeden amperów to jest zdolność rozruchowa oszacowana przez gita w tym akumulatorze, dwanaście przecinek dziewięćdziesiąt siedem setnych wolta przy takim napięciu to się odbyło i rezystancja wewnętrzna cztery i jedna dziesiąta milioma. Ale jak znacie mój kanał, a jeśli nie znacie, to zaraz zobaczycie, najważniejszym arbitrem i jedynym arbitrem dla mnie jest AlphaBat, czyli urządzenie, które potrafi zmierzyć pojemność rezerwową akumulatorów. Pojemność rezerwowa to nic innego jak obciążenie akumulatora prądem o natężeniu dwudziestu pięciu amperów i liczymy minuty, nim napięcie na końcówkach bieguna pojawi się dziesięć i pół wolta. W tym momencie wartość liczbowa pojawia się sto trzydzieści sześć minut i taką pojemność rezerwową z akumulatora A G M siedemdziesiąt PowerBata oszacował AlphaBat Pro. I teraz jeżeli chodzi o kwestię związaną z C T E K-iem, znowu mamy ponad miarę naładowania. Co ciekawe, jest to pierwsza ładowara, która no, nie przekroczyła czternastu woltów, jeżeli chodzi o ten proces ładowania. Wszystkie były w okolicach tamtych czternaście przecinek pięć, czternaście przecinek siedem, nawet po czternaście przecinek osiem były spoko do, dobijać, a mimo to wynik w kategorii A G M A jest w miarę przyzwoity. I no, mnie to super zaskoczyło, że nie pojawiło mi się tam w żadnym, ale to w żadnym momencie te czternaście, ponad czternaście woltów, te czternaście przecinek siedem, tyle bym oczekiwał. I aż wziąłem do ręki instrukcję po tym teście, aby się upewnić, czy przypadkiem nie strzeliłem jakiejś gafy. Sprawdziłem na filmie, uruchomiłem tryb A G M, wszystko było prawidłowo. Producent zaznacza tutaj, że w trybie A G M powinno pojawić się to czternaście i siedem dziesiątych wolta dla dziesięciu amperów.
Czemu to się nie pojawiło? Trudno mi powiedzieć. Nie było poniżej minus dwudziestu, nie było poniżej dwudziestu, powyżej plus pięćdziesięciu stopni Celsjusza. To jest rzecz zagadka w tym odcinku. Może ktoś z Was mi podpowie, może, a może ta ładowarka jest w jakiś sposób uszkodzona. Niemniej jednak nawet przy takim trybie ładowania dała radę naładować A G M, co potwierdza, że A G M-y są bardzo łatwe i przyjemne do ładowania ze względu prawdopodobnie na zastosowanie tych mat, które są bardzo miłe i bardzo przyjemne i bardzo uczynne dla jonów, które przemieszczają się pomiędzy płytą dodatnią a ujemną, aby móc wytworzyć różnicę potencjałów pomiędzy płytą dodatnią i ujemną i aby po ramkach tej płyty, po kratkach tej płyty mogły spierdzielić elektrony w kierunku słupka plusowego i minusowego, aby oddać te ładunki elektryczne, dość kolokwialnie powiedziane. Ale teraz rzecz dla mnie w sumie najważniejsza w tym teście. Jak ta ładowara poradzi sobie z kwasiokiem? Jako referencyjny kwasiok mamy Amegę siedemdziesiąt pięć z najwyższej serii Ultra, producent ukraiński Megatex. I ten rozładowany akumulator ma następujące parametry. czterysta osiemdziesiąt jeden amperów oszacowany prąd rozruchowy przy napięciu dwanaście i osiem setnych wolta. S O C poziom naładowania dwadzieścia osiem procent, S O H poziom sprawności siedemdziesiąt sześć procent, rezystancja wewnętrzna sześć i pół milioma. Parametry elektryczne są nam znane, no teraz najważniejszym elementem jest gęstość elektrolitu, z jakiej startujemy i startujemy z gęstością na poziomie jeden przecinek siedemnaście gramów na centymetr sześcienny. Oczywiście zgodnie z tym, co ustaliliśmy w teście, podłączamy ładowareczkę najpierw w najmocniejszym trybie napięciowym. Najmocniejszy tryb napięciowy zgodnie z instrukcją to jest te, ten tryb A G M i po zakończeniu tego trybu A G M odpalamy ten tryb mocniejszy, czyli ten tryb recond. No i zobaczmy teraz tak. Gęstość elektrolitu po tym, jak ładowarka zakończyła tryb A G M, wynosi jeden przecinek dwadzieścia gramów na centymetr sześcienny. No i potem, jak już znamy gęstość po tych ośmiu i pół godzinie w trybie A G M, odpalamy po krótkiej przerwie tryb recond. Tryb recond to jest piętnaście i osiem dziesiątych wolta i półtora ampera zgodnie z instrukcją. Natomiast te półtora ampera pikło tylko i wyłącznie raz, nie zanotowałem nigdzie tego półtora ampera i tak samo nie odnotowałem nigdzie piętnaście i osiem dziesiątych wolta. Na poprzednich ładowarkach urządzenie prawidłowo pokazywało. Kilka chwil temu zakończyłem test urządzenia Kulon, które może dobijać do szesnastu woltów i tamten rejestr był również prawidłowy. Także albo mamy do czynienia z uszkodzoną ładowarką, chociaż była kupiona jako nowa, albo coś się pozmieniało i może producent pomylił właściwości, jeżeli chodzi o instrukcję. I teraz zobaczcie, tam mniej więcej od tej dziesięć i pół godziny, dziesiątej trzydzieści godziny, w, o kurczę, jak to ładnie odmienić.
Po dziesięciu godzinach i trzydziestu minutach, o tak będzie najładniej, ta ładowarka weszła w ten tryb recond i tam był taki duży pik gdzieś w okolicach dwa dwadzieścia, dwa trzydzieści ampera, a później już te, no, takie piki, wzrosty natężenia i napięcia i spadki były gdzieś w okolicach pół ampera i po powiedzmy szesnastu godzinach ładowarka zakończyła podrośnięcie do mniej więcej czternaście osiem wolta, jeżeli chodzi o napięcie, natomiast prądowo lekko poniżej pół ampera. Potrwało to mniej więcej z półtorej godziny i tak szacujmy, że mniej więcej w osiemnastej godzinie albo poniżej osiemnastej godziny ładowarka zakończyła ten proces ładowania i dosłownie, nie wiem, trzy, cztery, pięć, może sześć godzin później ta gęstość elektrolitu, taka bez żadnych uwag, tylko w jednej celi była taka na pograniczu dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery, wynosi jeden przecinek dwadzieścia cztery grama na centymetr sześcienny. No tutaj ten CTEK chyba z wiadomych przyczyn raczej się nie popisał. I teraz parametry Gita jeden. Przed zdjęciem ładunków elektro-, tych ładunków, nadmiernych ładunków elektrycznych znajdujących się na płytach mamy osiemset trzydzieści siedem amperów przy napięciu trzynaście sześćdziesiąt jeden setnych wolta, S O C i S O H, czyli poziom sprawności, poziom naładowania sto procent, rezystancja trzy i siedem dziesiątych milioma. I teraz mamy Lewandę B dwieście, krótkie obciążenie, żeby zdjąć te ładunki elektryczne, te nadmiarowe ładunki elektryczne, które nam troszkę mogą zaburzać ten pomiar właściwy. I to napięcie spada do dziewięć czterdzieści osiem. Od razu podłączamy Gita jeden i mamy prąd rozruchowy oszacowany osiemset czterdzieści cztery ampery przy napięciu trzynaście dwadzieścia dwie setne wolta, S O C i S O H, poziom sprawności, poziom naładowania sto procent, trzy i siedem dziesiątych milioma, rezystancja wewnętrzna. No i teraz mój najdroższy i najserdeczniejszy przyjaciel Alfabat obciąża ten akumulator prądem o natężeniu dwudziestu pięciu amperów. Po osiemdziesięciu ośmiu minutach napięcie na akumulatorze pojawia się dziesięć i pół wolta i w tym momencie kończy się test i możemy uznać, że pojemność rezerwowa tego akumulatora to osiemdziesiąt osiem minut. I ja osobiście w przypadku CTEK, no nie wiem, jak do tego podejść. Zwracam się tutaj czy do producenta, czy do importera, czy do dystrybutora. Urządzenie kupiłem jako nowe, rozpakowywałem jako nowe. Urządzenie nie pokazywało mi w żaden sposób jakichkolwiek informacji, że coś jest z nim nie tak. Natomiast to, co jest w karcie katalogowej, czy też w instrukcji obsługi, te programy ładowania mi się w ogóle nie potwierdziły. W programie A G M ładowarka nie przekroczyła czternastu woltów, w programie typu recond nieznacznie liznęła czternaście siedem, może czternaście osiem wolta, te piętnaście osiem dziesiątych się nie pojawiło. No i teraz pytanie: dystrybutorzy, producenci, importerzy, albo to urządzenie jest uszkodzone. Podaję Wam numer tego urządzenia. Tutaj Wam je pokażę.
Sprawdźcie sobie, bo być może jest to faktycznie uszkodzone urządzenie, może coś jest z nim nie tak, może należałoby je naprawić. Urządzenie kupiłem jako nowiutkie, nowiusieńkie, zapłaciłem za nie dość słono. Nie wiem, czy należałoby je odsyłać do Szwecji, czy do Made in China. Tutaj bez jakby trywializowania, bez naśmiewania się z tej całej sytuacji, nie jest to zbyt fajne, bo jest to jedyne urządzenie, które tak mocno w tych moich testach i badaniach odbiegło. I albo to jest po prostu sytuacja standardowa, że producent ma to w bardzo głębokim poważaniu, albo B, producent wie, jak to ładuje i nie dokonał korekt w tym oto miejscu, albo C, urządzenie jest uszkodzone. Wszystkie urządzenia, jakie kupowałem, były to urządzenia nowe, zapakowane i w przypadku właśnie CTEKa i Boscha to były urządzenia, które kupowałem z Krakowa od mojego serdecznego przyjaciela Przemcia, bo nie miałem, nie miałem ich u siebie i, i tylko urządzenie typu Noco i Victron to jest coś, co akurat nie jest, było w mojej ofercie i to byłem w stanie kupić od firmy Świat Akumulatorów. Kupić, podkreślam kupić, bo mister Akumulator jest zupełnie osobnym projektem ze światem akumulatorów. Powiązaniem jestem ja, bo obie firmy są moją własnością, natomiast prowadzą zupełnie odrębną, odrębny rodzaj działalności. W tym momencie zakończę, zakończę ten test. Bardzo Wam podziękuję. Osobiście mnie ta ładowarka bardzo mocno rozczarowała i spośród tych wszystkich czterech ładowarek, które miałem w teście, CTEK byłby na pewno ostatnią ładowarką, o której bym myślał, jeżeli chodzi o zakup. Natomiast jeżeli okaże się, że ta ładowarka jest uszkodzona, to nie, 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 nie myślcie, że będę odszczekiwał to, co powiedziałem. To po prostu dokonam tego testu, ale tutaj czekam na kontakt dystrybutorów, importerów, czy też kogokolwiek, kto chciałby na tarczy mieć tutaj CTEK i stanąć w obronie tego oto urządzenia. Na ten moment z czterech przypadkowo kupionych urządzeń CTEK wypadł najgorzej. I teraz zobaczymy się w teście takim, znaczy w teście, w takim omówieniu, w takim podsumowaniu, gdzie weźmiemy, wsadzimy w tabelki wszystkie te parametry, pokażemy też ten, czy można ustawić dobrze ten tryb Victrona, bo tam też będę miał takie drobniutkie uwagi, bo jak zacząłem to ustawiać tak zgodnie ze szkołą, z literaturą, to to ładowanie tak było i było i było i to tak coś chciało ładować, coś nie chciało ładować. Natomiast jak to ustawiłem ze starą radziecką e, nauką, czyli ogoń, e, jeżeli chodzi o napięcie i natężenie i niech akumulator się broni, to okazuje się, że urządzenie e, no, ma dość dużo e, atutów. Natomiast podsumowanie, omówienie plus pokażę to, co Kulon jeszcze dorobił, jeżeli chodzi o kwasiaka. Za kilka dni będzie taki fajny podsumowujący odcinek, w którym dorzucimy dużo, dużo, dużo tych takich zewnętrznych rzeczy. Mam nadzieję, że test Wam się podobał.
Jeżeli tak, to zostawcie łapkę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to warto subskrybować. W tym oto miejscu, zobaczcie, o tutaj w labo wisi ten taki piękny, srebrny guzik, który otrzymałem za sto tysięcy subskrypcji. Wszystkim tym, którzy mają subskrypcję kanału mister Akumulator, bardzo, ale to bardzo dziękuję. No i słuchajcie, wśród subskrybentów i wspierających prawdopodobnie te akumulatory, które były tak katowane i męczone, chciałbym je przekazać któremuś ze wspierających, ale to powiem w odcinku podsumowującym. To na tyle. Szczecin, Gryfińska sto sześć to jest to miejsce, jeżeli chodzi o akumulatory i o podstawową robotę związaną z kamperami. Natomiast jeżeli szukacie, a jest sezon kamperowy w tym momencie, porządnej firmy, która zajmie się waszą elektryką, ogrzewaniem i całą resztą, to mój wspólny projekt z Michałem Grajewskim, z kapitanem Przyczepą, Elbląg, ulica Lotnicza jeden K. Zapraszamy serdecznie. Trzymajcie się. Cześć!